Zadzwonić pod numer 112 i wezwać pomoc to obowiązek świadka wypadku, ale czasami trudno się z niego wywiązać, bo towarzyszą strach, przerażenie, stres. W oswojeniu się z emocjami pomaga Stowarzyszenie PASSA. Dziś w Targach Kielce przygotowano dla uczniów szkół średnich symulację wypadku. Krzysztof Węglarczyk.
Zbyt duża prędkość, śliska nawierzchnia i rozkojarzenie. Kilka sekund nieuwagi może doprowadzić do wypadku. Na szczęście to tylko symulacja. Międzynarodowe Targi Policji i Bezpieczeństwa Publicznego PolSecure to najlepsza okazja, by zobaczyć działanie służb w praktyce.
Jadąc samochodem nie zdajemy sobie sprawy, że wypadek, coś może mi się coś zdarzyć, tak? A tutaj chcemy wybrać, jakie konsekwencje tego sobie niosą takie zdarzenie drogowe.
Zdarzenie, podczas którego zawsze konieczna jest interwencja świadków wypadku.
Należy reagować, no bo jednak od tego jesteśmy, żeby sobie pomagać. Niektórzy mogą mieć zły dzień, no i do takiego wypadku dojdzie. A od tego właśnie może zależeć jej życie.
Uczestnictwo w takich symulacjach może nas nauczyć braku bierności, ponieważ w przypadku, gdy będziemy jedynie obserwatorami i nie zadzwonimy po pogotowie ratunkowe, po policję, po straż pożarną, tak naprawdę możemy skazać na śmierć drugą osobę.
Aby nauczyć się odpowiedniej reakcji, potrzebne jest doświadczenie. Dlatego dziś blisko 400 uczniów z kieleckich szkół obserwowało symulację wypadku drogowego.
Symulacja była zorganizowana dla nich po to, żeby wiedzieli, jak zabezpieczyć miejsce zdarzenia, jak udzielić pomocy poszkodowanemu, kiedy znajdą się już w sytuacji niebezpiecznej, kiedy będą świadkami takiego wypadku.
Niejednokrotnie na miejscu zdarzenia, na różnych wypadkach widzimy, że to młodzież udziela pomocy. Młodzież zachowuje zimną krew i biorąc tak naprawdę przykład z tego, co mają na lekcjach, co dostają w wiedzy przekazywanej w szkole.
Symulacja to element programu Wypadek to nie przypadek. Warsztaty przygotowane dla blisko 1000 osób zorganizowało Stowarzyszenie PASSA. Krzysztof Węglarczyk, informacje.